W kajaku mam takie podstawowe rzeczy, że tak powiem, do tego, żeby w każdym momencie móc zejść na ląd, czyli namiot, śpiwór, karimata, podstawowa, podstawowy zbiór, że tak powiem, rzeczy do, do pożywienia, woda, mapy, telefon, baterie i to wszystko włącznie z kajakiem to jest około stu kilogramów plus moje siedemdziesiąt. No i to w zupełności wystarczy, żeby, żeby sobie poradzić na Wiśle, na każdej rzece przez kilka dni, bez jakichkolwiek tutaj, bez jakiegokolwiek wsparcia, więc nie jest to specjalnie skomplikowana sprawa, natomiast no po prostu wymaga pewnej rzetelności, skrupulatności i, i, i takiej cierpliwości.